Dzień dobry, słuchajcie, przechodzimy tym filmikiem w charakterystykę bloku P. I teraz zobaczcie, też taki <laughs> jaskrawy, piękny układ okresowy. Blok P mamy tutaj pięknie na zielono i słuchajcie, blok S poszedł bardzo sprawnie, jest już za nami, odpadło. Z D się trochę pomęczymy, natomiast P będziemy przerabiać po prostu grupami. Każda grupa ma swoją nazwę od pierwszego pierwiastka. To będą borowce, węglowce, azotowce, tlenowce i fluorowce. Mamy sobie też również o gazach szlachetnych. Słuchajcie, czyli dzisiejszy temat lekcji to będą borowce, glin i amfoteryczność. Amfoteryczność pierwiastków i związków chemicznych. No to proszę Państwa, zaczynamy sobie od tego, że jak mamy taki układ, to my też sobie zrobimy taki bardzo delikatny, prawda, mniej więcej i zajmiemy się dzisiaj pierwiastkami. Wezmę jakiś kolor, które będą tutaj. To bierzemy dzisiaj ich na czerwono, tak? Pierwszy będzie tutaj bor, potem jest glin, gal i na razie, proszę Państwa, te Was interesują. One są w 13 grupie, czyli co my o nich wiemy? No, proszę Państwa, jeżeli są w 13 grupie, to ich typowa wartościowość będzie wynosiła, czyli sobie napiszemy tak, borowce i od razu typowa wartościowość to będzie plus 3. Tak? Słuchajcie, jeżeli chodzi o bor, to jest tak zwany półmetal, natomiast wszystkie pozostałe będą już metalami. Jeżeli mamy typową wartościowość plus 3, to będą tworzyły tlenki, które możemy w ten sposób przedstawić, a wodorki, które przedstawimy sobie w ten sposób. Co jest ważne, zobaczcie, wodór będzie po tej stronie. I akurat wiemy sobie, że Czy to będzie... Słuchajcie, no skoro tak, tu mamy półmetal, tu mamy niemetale. No co jeszcze wiemy? Wiemy, że wraz z wzrostem, tak, czyli gdy idziemy w dół, to będziemy obserwowali wzrost promienia atomowego. Czyli jakby będzie coraz więcej powłok, więc tym samym będzie nam wzrastał promień atomowy. Więc jak wzrasta promień atomowy, to łatwiej będzie nam tak, oderwać elektron, czyli wiemy, że zmniejszenie tego promienia atomowego będzie powodowało jakby wzrost energii jonizacji, tak? Czyli im większy promień, tym mniejsza energia jonizacji, łatwiej przejść w jony, tak samo jak w litowcach i w berylowcach. Dobra, tak sobie myślę, co tu jeszcze o tym powiedzieć, ale słuchajcie, ja bym jednak przeszła już sobie do glinu. Patrzę sobie, co tu by jeszcze można było powiedzieć. No, okej, możemy sobie powiedzieć, że mają wyższą temperaturę wrzenia i topnienia w porównaniu z berylowcami. Berylowcami, czyli tymi pierwiastkami z drugiej grupy, prawda? Bo to są jakby właśnie te grupy główne. Dobra, no to proszę Państwa, przechodzimy sobie do glinu. Co my o nim wiemy? Glin jest wdzięczny, tutaj ma 13, tu jest w przybliżeniu 27. Jego konfiguracja elektronowa to jest 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 i 3p1. To są elektrony walencyjne, które tłumaczą jego wartościowość. Słuchajcie, czysty glin ma różne zastosowania. No to może sobie zrobimy. Czyli tak, albo napiszmy sobie zastosowania, żebyście mniej więcej kojarzyli. Często na tej maturze jest powiedziane, tak? Jest to jakiś tam lekki metal, bo glin jest lekkim metalem, który znajduje zastosowanie w czymś. Żebyśmy troszkę, słuchajcie, kojarzyli, czyli zastosowania. Mogą być jako czysty metal i wtedy będą następujące. Do produkcji przewodów. Do produkcji przewodów. Ok. W postaci folii i blach.
Jako pył do wyrobu farb. W postaci folii to jest taka folia, słuchajcie, do produkcji opakowań, nie? Do czego jeszcze może być? No to wiadomo, że możemy go wykorzystywać do otrzymywania innych pierwiastków, ale jego związki będą wykorzystywane do produkcji materiałów ściernych. Jako środek suszący. Tutaj, słuchajcie, jest mowa suszący o tlenku glinu. Będziemy o nim za chwilę mówić. On jest bardzo higroskopijny. Co to znaczy? Że potrafi zabierać wilgoć, tak? Pochłania wilgoć. Jest też chropowaty, więc możemy go wykorzystywać właśnie do produkcji materiałów ściernych. No i tak samo może być w farbiarstwie, garbarstwie. To jeszcze napiszemy farbiarstwo, czyli nie wiem, przemysł farby, bo nie wiem, czy farbiarstwo jest coś takiego. Ok, no to teraz mamy zastosowania, to teraz jego właściwości. Słuchajcie, sam glin jest srebrzysto-biały, ciągliwy i bardzo kowalny. Bardzo kowalny. Skąd, co to oznacza? Słuchajcie, można zrobić z niego nawet jakby rozwałkować go do folii, która będzie miała grubość 0,005 mm, czyli naprawdę bardzo, bardzo malutkie. Można rozklepać na takie mniejsze listki, tłoczyć go na zimno, można go rozdrobnić na pył i jest, słuchajcie, najważniejszym metalem lekkim. To jest metal lekki. Na pewno spotkaliście się z aluminiową folią i grubość, metal lekki, jego gęstość to jest około 2,7 grama na centymetr sześcienny. To jest naprawdę, naprawdę mało. Słuchajcie, on ulega pasywacji. Ulega pasywacji. Co to znaczy? Że pokrywa się na powietrzu, czyli można pisać sobie tak, pokrywa się na powietrzu tlenkiem Al2O3. I w ten sposób nie reaguje z tlenem, z wodą i z kwasami utleniającymi. Tak? No słuchajcie, to też tak nie jest do końca, bo jak my go pozbawimy tej warstewki, nie damy go na powietrze i jakby no, użyjemy temperatury powyżej 100 stopni, to może zapiszę, czyli jeżeli dodamy do niego wodę, ale musi być pozbawiony tego tlenku glinu i musi być temperatura powyżej 100 stopni Celsjusza, no to w tym momencie on po prostu będzie nam dawał wodorotlenek. To jest taka reakcja i będzie powstał oczywiście wodór, nie? No i żeby to się zgadzało, tu jest trójka, to tak, tutaj 2, 2, 6 i 3 i będzie działało. Tylko pamiętajcie, że to jest, jak jest pozbawiony, oczyszczony i w bardzo gorącej temperaturze, to wtedy mógłby zareagować. Natomiast normalnie, słuchajcie, no to nie ma szans. I teraz tak, no sam glin, jak doskonale wiecie, będzie reagował z kwasem, ale nie utleniającym. Trzeba wziąć kwas HCl i w tym momencie po prostu będzie nam zachodziła reakcja, tak? 2, 3, 6, 2 i możemy do niego dodać, słuchajcie, wodorotlenek, ale musi oczywiście być obecna woda i w tym momencie nam powstanie kompleks, prawda? Jeszcze się seplenię. AlOH, a dajmy sobie na czwórce, czyli tutaj jest minus 1 razy 4, minus 4, tu jest 3, więc tu jest jedynka. I teraz, żeby nam się to zgadzało, Na jest 1, 1, aha, jeszcze musi być wodór, ale tu nam nie pasuje woda i tlenek, czyli tak, dwójka, dwójka, dwójka i teraz uwaga, wodorów mamy 2 razy 4, 8. Tutaj mamy, może łatwiej będzie tleny, tlenów mam 8, tu już mam 2, brakuje mi 6, czyli wpisuję 6. Tutaj mam 2 wodory, tutaj mam 12, czyli 12 plus 12 plus 2, 14. Tu mam 8, zostaje mi 6, czyli tu będzie trójka. Ok, no i słuchajcie, to jeżeli chodzi o sam glin. No i teraz, czyli jakby to jest taki, nie wiem jak to nazwać, Glin był drugim punktem i tu mamy glin, ale jako Al, tak? Zajmujemy się teraz jakby samym czystym metalem. Natomiast kolejnym bardzo ważnym związkiem będzie właśnie ten tlenek glinu. My otrzymujemy, jeżeli glin po prostu, słuchajcie, jeżeli go bardzo ogrzejemy, to on właśnie się będzie spalał z wydzieleniem, tak, znaczy on taki pojawia się bardzo oślepiający biały płomień i wydziela się duża ilość energii, więc to też zachodzi po dużym podgrzaniu i powstaje mi tlenek glinu. No, żeby się zgadzało, wpisuję dwójkę, czwórkę i trójkę, tak? To jest stały i tu też jest stały. No i słuchajcie, tak jak sobie powiedzieliśmy, tlenek glinu będzie miał również właściwości amfoteryczne, czyli będzie reagował z kwasem i będzie reagował z mocnymi zasadami. Ten tlenek glinu ma silnie rozwiniętą powierzchnię, czyli jest bardzo porowaty, więc dlatego możemy go wykorzystywać jako osuszacz i jako katalizator reakcji odwadniania. Czyli wyobraźcie sobie, że to jest taka kuleczka z takim miliardem kroplowatych miejsc, po prostu ta woda aż tam się wchłania, tak? I w ten sposób jakby się wyciąga. Tylko on jest bardzo, napiszmy sobie, higroskopijny i porowaty. Teraz wypadałoby udowodnić jego charakter, czyli dodajemy do niego kwas i dodajemy do niego, słuchajcie, zasadę. Wiadomo, że jak powstanie kompleks, musi być woda, tak? Czyli będzie AlCl3 i H2O. I żeby się zgadzało, to no tutaj musi być trójka, dwójka, szóstka i działa. Natomiast w przypadku, kiedy powstaje kompleks, a zróbmy sobie teraz może na szóstce, co? AlOH6, czyli to jest na minus 1 razy 6 minus 6, glin jest na trójce, czyli to będzie minus 3, sód jest na jedynce, czyli tu wchodzi trójka. No to teraz, żeby się zgadzała ilość glinu, tu jeszcze musi być dwójka, bo mamy dwa gliny, tak? I teraz mamy 6 sodów, 6 sodów, czyli tu musi być szóstka. Gliny się zgadzają, a tlenów mam mieć 2 razy 6, 12. Tu mam 3, tu mam 6, czyli mam już 9, brakuje mi 3. No i proszę Państwa, 3 razy 2, 6, plus 6, 12 wodorów. Wszystko nam działa. Co jest ciekawe, warto tutaj wspomnieć o jednej rzeczy, że jeżeli byśmy, jest taka reakcja, która nazywa się reakcją stapiania. Jeżeli byśmy wzięli Al2O3 i dodali NaOH, ale stały, słuchajcie, i bardzo mocno to ogrzewali, to on się zachowa, ten tlenek glinu, jakby kwas. Jak to będzie wyglądało? Słuchajcie, no on jest na trójce. Jaki znamy kwas na trójce? Na przykład kwas azotowy 3. Tak? Kwas azotowy 3 wygląda HNO2. To to będzie podobnie wyglądało. Końcówka będzie AlO2. To jest reakcja dodatkowa, której na pewno nie ma na maturze, ale to po prostu jakbyście kiedyś mieli spotkać, czy na olimpiadzie, żebyście wiedzieli, że to faktycznie tak zachodzi. No i to jest jednowartościowe. To jest analogia jakby, tak? Czyli mamy tutaj jedynkę. No i słuchajcie, powinna nam powstać woda. I żeby to się zgadzało, aha, dwa gliny, czyli dwa sod, tutaj o, i wszystko działa. Czyli jeżeli wodorotlenek jest stały, to jest możliwe, że powstanie coś takiego. Na maturze mogło być na przykład opisane i musielibyście o tym pamiętać. No i został nam ostatni związek, wodorotlenek glinu. I słuchajcie, jak przerobimy sobie to, to na razie zadań nie będę dawała dzisiaj i w poniedziałek sobie porobimy takie zadania, bo one są ważne, to są zadania bardzo często zadania maturalne i faktycznie trzeba ten glin opanować. No, chociaż wiecie co, zrobimy, tak sobie myślę, dobra, nie, powiedziałam, że nie daję, dzisiaj macie spoko weekend, natomiast na kolejnych zajęciach my sami je po prostu porobimy i ich troszkę niestety jest. Dobra, czyli jeżeli mamy taki wodorotlenek, jak go otrzymać? Słuchajcie, on jest nierozpuszczalny, więc my go tylko wyłącznie możemy otrzymać poprzez reakcję wymiany, tak? Czyli po prostu Al sobie zabierze grupę OH i tu nam powstanie NaCl. Tak to będzie wyglądało. I znowu ten związek jest amfoteryczny, czyli będzie reagował z kwasem i z wodorotlenkiem, prawda? No to zróbmy tę reakcję, chociaż myślę, że wy już też macie ich trochę dość. Jak dodamy sobie HCl, to jakby będzie AlCl3 i H2O, tak? Tutaj dodajemy trójkę, trójkę i pasuje. Jeżeli mamy ten wodorotlenek i dodajemy NaOH, powstaje nam od razu kompleks. No może teraz sobie weźmiemy liczbę koordynacyjną 4, żeby się wszystko zgadzało. I słuchajcie, też tutaj to powiem, że tak samo gdybyśmy, słuchajcie, dawali NaOH stałe przy mega dużej temperaturze, to w tym momencie faktycznie znowu nam powstanie ta śmieszna sól. AlO2 to jest 1, 1 plus H2O, tak? Czyli mamy AlOH3, NaOH Żeby się zgadzało, Na jest 1, wodorów mamy 4, czyli tutaj dwójka i wszystko pasuje, tak? To jest dodatkowa informacja. No to słuchajcie, to jest wszystko dzisiaj. Bardzo proszę o przepisanie tego, pamiętanie o tej amfoteryczności. Widzimy się w poniedziałek i w poniedziałek już sobie walczymy z zadaniami z glinu. Także bardzo dziękuję i życzę miłego dnia. Do widzenia.